Cześć, witajcie na kanale Świat Kostek. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam, jak układać kostkę cztery na cztery. W porównaniu do klasycznej kostki mamy tutaj o jedną tak jakby warstwę z tej strony i z tej strony więcej. No po prostu zamiast trzy na trzy mamy cztery na cztery. Kostka cztery na cztery nie jest o wiele trudniejsza, ale na pewno będzie z nią więcej zabawy i będziemy ją układać trochę dłużej. Na starcie jeszcze wspomnę, że konieczna jest umiejętność układania kostki trzy na trzy. Jeżeli jeszcze nie potraficie układać kostki trzy na trzy, to wróćcie do poradnika na tym kanale i opanujcie tą kostkę, zanim zaczniecie brać się za cztery na cztery. Teraz pokażę Wam, jak wygląda notacja dodatkowych ruchów na tej kostce. Jeżeli chodzi o zwykłe R, duże R, to jest ważne, jest to po prostu ruch jedną warstwą do góry, prawą warstwą. W taki oto sposób znacie to z kostki trzy na trzy. Macie L, U, D, to wiecie. Ale teraz wchodzi już coś nowego, czyli duże R i małe W. To znaczy, że ruszamy dwoma warstwami. R W wygląda tak. Mamy także R W prime, czyli w drugą stronę. Co innego, jeżeli chodzi o małe R. W takiej sytuacji będziemy ruszać tą prawą, bardziej środkową warstwą w górę. W taki sposób. Zasada z literą W obok lub z tą małą literką możemy też zastosować do na przykład U. Na przykład mamy tutaj U W albo na przykład małe u, czyli coś takiego. Ale to nawet niekoniecznie będzie nam aż tak potrzebne. Myślę, że znacie już całą notację. Jeżeli chodzi o proces układania tej kostki, najbardziej będzie nam zależeć na stworzeniu z tej kostki takiej trójki trzy na trzy, byśmy mogli ułożyć ją tak jak klasyczną kostkę. Teraz Wam to pokażę. Jak widzicie, pomieszałem teraz tą kostkę w bardzo specyficzny sposób, nie ruszając dwoma warstwami. Środkowe cztery elementy będą zastępować nam center, czyli ten jeden środkowy element z trójki. Boczne krawędzie będą składać się tutaj z dwóch mniejszych elementów. Czyli tutaj mamy na przykład zielono-białą krawędź. Takie coś, składa się z dwóch elementów. Tutaj zielono-biała krawędź to jeden element. A narożniki tutaj też składają się z jednego elementu, to po prostu takie małe, no narożniki. Gdy tak patrzycie na tą kostkę, możecie już tworzyć tutaj sobie krzyż, bo macie center, macie tutaj dwie krawędzie, narożniki, możecie już łączyć.
Tutaj też tworzyć krzyż. Następnie układać sobie drugą warstwę. Od tego momentu, gdy na tej kostce widzicie już center, krawędzie i narożniki są już gotowe, możecie ułożyć tę kostkę tak jak trzy na trzy. Gdy mamy już kostkę pomieszaną, zajmujemy się za pierwszy etap układania. Będzie to tworzenie centrów. Tak jak tutaj centry już mamy gotowe, ponieważ są to jeden, jest to jeden element, to tutaj musimy zrobić go z czterech. Teraz zaprezentuję Wam, jak wygląda gotowy biały center. Widzicie cztery środkowe elementy. A teraz jak takie coś osiągnąć? Tutaj mamy na przykład element biały z logiem i szukamy sobie kolejnych elementów. Tutaj jest biały bez loga, możemy go wziąć i połączyć najzwyczajniej w świecie. Mamy taki bloczek dwóch białych elementów. Spróbujmy skonstruować kolejny bloczek, a potem je razem połączymy. Tutaj mamy też biały, tutaj mamy biały. Łączymy je razem, przestawiamy je na bok i na przykład wracamy. Przez to, gdy mamy już dwa i dwa, jesteśmy je w stanie w bardzo prosty sposób połączyć i stworzyć taki center. Pokażę Wam to też na kolejnych przykładach, byście dobrze mogli zobaczyć tworzenie takich centrów. Pamiętajcie tylko, by cofać niektóre ruchy. Po prostu układając kolejne centry, nie zapomnijcie, by wasze centry, które już ułożyliście, zostały w całości. Nie zniszczcie ich. Tutaj mamy dwa żółte elementy, więc chcemy je dać już naprzeciwko białych. To będzie nasz center żółty. Daję do góry taki bloczek, robię ruch U dwa i wracam. Na dole nic się nie niszczy, a u góry mamy już dwa elementy. Tutaj na środkowej warstwie łączymy sobie żółty. Żółty ustawiamy żółty bloczek nad żółtym bloczkiem. O, teraz wykonujemy coś takiego, że no nie chcę tego mówić jako algorytm, po prostu taka zasada, że ruszamy dwoma warstwami w górę, wykonujemy ruch U dwa i wracamy. Przez to mamy już cały center żółty, cały biały. Ten etap wymaga dużo praktyk. Czym więcej będziecie układać takich właśnie bloczków, będziecie je sobie pomału tworzyć, będziecie się szkolić i przyzwyczajać do tworzenia centrów. Lecimy dalej. Pomarańczowy. Mamy już dwa tutaj, więc zostawimy je sobie w taki sposób na dole i spróbujemy ustawić kolejny bloczek. Tu mamy jeden element, tu mamy jeden element. Ruszamy w taki sposób. Górny i dolny center nam się nie niszczą. Obracamy i wstawiamy cały drugi bloczek na dobre miejsce i mamy trzeci center. Warto podczas układania centrów kostki cztery na cztery wziąć sobie zwykłą trójkę i po prostu patrzeć, gdzie są, jak są umieszczone kolory na tej kostce, by nie pomylić się, ponieważ na tej kostce nie mamy w środku e, pojedynczego centra, który pokazuje nam, gdzie jaki kolor ma być. Tutaj mieliśmy pomarańczowy, u góry mamy żółty, dlatego teraz patrząc na tę kostkę wiemy, że po lewej od pomarańczowego będzie zielony. Więc tu będziemy wstawiać zielony. Mamy tutaj na przykład bloczek już z dwóch elementów składający się, więc go po prostu wstawimy w to miejsce, ruch U dwa i cofamy. Dolny nam się nie niszczy, górny nam się nie niszczy, pomarańczowe zostało w całości. Mamy już dwa zielone elementy. Tutaj łączymy kolejny bloczek składający się z dwóch zielonych. Ustawiamy bloczek nad bloczkiem, wstawiamy U dwa, wracamy. Nic się nam nie zniszczyło. Kolejny tutaj będzie czerwony. Tak właśnie widzimy na kostce trzy na trzy. Więc ustawiamy bloczek nad bloczkiem, stawiamy czerwony i wracamy. W taki sposób wszystkie centry mamy już gotowe. Tak jak mówiłem, ten etap wymaga dużo praktyk. Dodatkowo Wam jeszcze pokażę taka sytuacja, gdy tutaj mamy już cztery centry gotowe, zostały nam dwa do zamienienia. Jest w taki sposób po takiej kropce. Po prostu musicie, może ktoś sobie tak popatrzy i będzie mu łatwiej to zrozumieć. Ustawiamy taką kropkę. Tu jest niebieska kropka, w dół po prawej, tu jest czerwona kropka w górę po lewej. Łączymy F dwa i do góry. Myślę, że osoby, które lubią takie charakterystyczne sytuacje, to im powinno pomóc. Teraz przechodzimy do kolejnego etapu, drugiego, w którym będziemy łączyć krawędzie z dwóch mniejszych krawędzi. Miejsce tych krawędzi na razie nie ma znaczenia. Po prostu chcemy mieć podwójne krawędzie, takie z dwóch mniejszych. Tutaj jest taki sam element, zielono-biały i tu też jest zielono-biały. Naprzeciwko są te elementy siebie. Wykonujemy jeden algorytm, którym łączymy je razem. Oto ten algorytm. Będzie wyświetlał się tutaj w rogu przez cały czas podczas układania tego etapu. Więc, gdy chcemy tworzyć takie krawędzie, bo przypomnę Wam tylko, że zależy nam na osiągnięciu takich oto pojedynczych krawędzi, jak z kostki trzy na trzy, tutaj się składa się z dwóch mniejszych. Podczas całego tego etapu możemy ruszać dowolnie pojedynczymi warstwami, więc ruszamy po prostu w dowolny sposób tymi warstwami pojedynczymi i dochodzimy do sytuacji, gdy naprzeciwko siebie w taki sam sposób są takie same małe części krawędzi. Tutaj jest biało-pomarańczowy, tutaj jest biało-pomarańczowy, patrzą obydwie białą stroną do nas, więc jest dobrze ułożenie. Ten i ten razem połączą się i wstawimy je w to miejsce. Wykonujemy ten algorytm.
I krawędzie są już połączone. Ważna informacja. U góry mamy pomarańczowo-niebieski i pomarańczowo-niebieski, patrzą w naszą stronę. Na dole mamy biało-niebieski i biało-niebieski, także patrzą w naszą stronę. Nie tylko wykonując ten algorytm zamienimy te górne razem tak, by się złączyły tutaj, ale i te dolne tak, żeby złączyły się z drugiej strony. Taka sytuacja nie będzie występować za każdym razem, ale gdy taka już wystąpi, to od razu złączymy dwie krawędzie naraz, za jednym zamachem przy wykonaniu jednego, jeden raz tego algorytmu. Jak widzicie, mamy tutaj niebiesko-pomarańczową krawędź, a tutaj biało-niebieską. W taki właśnie sposób będziemy tworzyć wszystkie krawędzie na całej kostce. Ruszamy pojedynczymi warstwami, nastawiamy dobrze, tak żeby patrzyły w naszą stronę. Tutaj jest pomarańczowy, żółty, pomarańczowy, żółty. Patrzą w naszą stronę, wykonujemy algorytm, łączymy i do końca tak właśnie układamy krawędzie. Więc teraz Wam po prostu pokażę trochę, jak układam te krawędzie. Tutaj mam już dobrze ustawione. Następnie widzę zielono, żółty, zielono, żółty. Pamiętajcie, pojedynczymi warstwami ustawiamy sobie tak, by była odpowiednia dla nas sytuacja. Wszystkie krawędzie na tej kostce zostały już razem połączone. I teraz, jak widzicie, możemy tą kostkę ułożyć tak jak klasyczną trzy na trzy. Tutaj jest center z czterech środków, tutaj są krawędzie z dwóch mniejszych krawędzi i są też narożniki, tak jak w zwykłej kostce. Więc teraz kolejny etap, układamy tą kostkę dowolną metodą, tak jak kostkę trzy na trzy. Ja Wam tego już nie będę opowiadał i tłumaczył, bo myślę, że to powinniście już umieć i potrafić ułożyć zwykłą kostkę. Moglibyśmy ułożyć tą kostkę tak jak zwykłą trójkę L B L-em, gdyby nie dwie wyjątkowe sytuacje, które występują na czwórce, dlatego że ilość tak jakby elementów na jednej ściance jest nieparzysta. Przez to powstają nam sytuacje zwane jako parity.
W tym wypadku mamy trzy ramiona krzyża gotowe. Sytuacja niespotykana na zwykłej kostce. Jedno ramię jest źle odwrócone, nie jest prosto to odwrócić, ale mamy na to algorytm, który wyświetla Wam się teraz na ekranie. Chwytamy tę kostkę w taki sposób, by to e, błędne ramię tak odwrócić do góry nogami. W taki sposób chwytamy tę kostkę, żółty u góry, przed nami, no wiecie, żółty u góry, a przed nami ten element, który chcemy odwrócić i wykonujemy algorytm, który jest na ekranie. W ten sposób odwróciliśmy jedną krawędź i mamy już teraz normalną sytuację z... Następnie układamy dalej tak jak klasyczną trzy na trzy. Ja właśnie permutuję crossa. I teraz właśnie zamieniałbym narożniki miejscami za pomocą algorytmu, który zamienia nam trzy narożniki. Lecz tutaj sytuacja kolejna, e, sytuacja, której nie ma na kostce trzy na trzy. Dwa narożniki są na dobrych miejscach i dwa na złych. Taka sytuacja nie występuje normalnie, ale tutaj mamy taką sytuację, nie bójcie się, właśnie pokażę Wam, jak to zrobić. Dwa narożniki, które są źle, dajemy przed siebie, żółty u góry, wykonujemy taki oto algorytm. Teraz może Wam się wydawać, że trochę kostka się zniszczyła i pomieszała, ale nie martwcie się, po prostu cofnęliśmy się trochę do etapu właśnie permutacji krzyża. Tutaj jest dobrze i tutaj jest dobrze. Wykonujemy algorytm z L B L-a i idziemy dalej. Trochę jakby nas cofnęło, ale to jest dobrze, tak ma być. Tutaj dalej permutujemy crossa i jesteśmy znowu w momencie, w którym teraz mamy tutaj jeden narożnik dobrze, tak jak po prostu podczas układania kostki trzy na trzy. Jak widzicie, narożniki wskoczyły na dobre miejsca i możemy je obracać. Dowiedzieliście się właśnie wszystkiego, co musicie wiedzieć o układaniu kostki cztery na cztery metodą L B L, taką najprostszą. Mam nadzieję, że poradnik Wam się spodobał i Wam pomógł. Jeżeli udało Wam się ułożyć kostkę, to zostawcie łapkę w górę. A jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, które chcielibyście się doinformować, jeżeli coś jest niejasne, to piszcie oczywiście w komentarzu. Ja już dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!